Kiedy ostatni raz żałowałeś, że oceniłeś kogoś po wyglądzie, tam to był chyba najgorszy poniedziałek w moim życiu. Auto odholowali mi spod sklepu, bo przekroczyłam limit parkowania o piętnaście minut. Potem ktoś ukradł mi portfel na przystanku, gdy czekałam na autobus. W końcu dotarłam do urzędu, żeby wyrobić nowy dowód. Kolejka ciągnęła się jak w jakimś koszmarze. Dookoła budynku, w trzydziestu pięciu stopniach. Ludzie kasłali, dzieci krzyczały, wszyscy byli na granicy wybuchu. Stałam tam prawie trzy godziny i miałam dość. Byłam spocona, zła i gotowa nakrzyczeć na pierwszą osobę, która się napatoczy. I wtedy poznałam pana Henryka. Gość może po pięćdziesiątce, spory, z twarzą jakby nie znała emocji. Mówił monotonnym głosem, jak robot. Ruszał się powoli, jakby pod wodą. Każdą sprawę załatwiał przez wieki. Kiedy wołał następny, brzmiało to jak zapowiedź pogrzebu. Napisałam do koleżanki, ten typ chyba został stworzony w piwnicy urzędu. Siedzę tu do nocy. Kiedy w końcu przyszła moja kolej, rzuciłam papier na ladę. Proszę, tylko to załatwmy. Jestem tu od południa. On nawet na mnie nie spojrzał. Wziął dokumenty, założył okulary i zaczął je powoli przeglądać. I nagle je odsunął. Podała pani złą datę urodzenia. Zacisnęłam zęby. Serio? Tam jest tylko jedna cyfra zła. Powinno być tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, a nie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Niech pan to po prostu poprawi. Spóźniłam się już trzy godziny do pracy. Henryk podał mi długopis. Lepiej, żeby wszystko się zgadzało. Nie będzie pani musiała wracać. Powiedział to takim samym martwym głosem, jak wszystko wcześniej. Wkurzyłam się jeszcze bardziej, ale poprawiłam i wyszłam z tymczasowym dowodem. Nawet nie podziękowałam. Dwa tygodnie później zaginęła moja młodsza siostra, Ola. Miała wrócić ze szkoły jak zawsze, ale nie dotarła do domu. Mama obdzwoniła pół miasta. Tata jeździł po okolicy kilka godzin. Wieczorem wszyscy jej szukali. Ola ma tylko osiem lat i utyka lekko po złamaniu nogi. Nie ucieknie szybko. Nie schowa się, jak ktoś ją zaczepi. Policja mówiła, że pierwsze dwadzieścia cztery godziny są kluczowe. My byliśmy już po sześciu. Jechałam właśnie przez osiedle, przeszukując każdy park i przystanek, kiedy mnie tknęło. Urząd leży na jej trasie do domu. Może ich kamery coś zarejestrowały? Może ktoś ją widział? Zajechałam tam akurat, jak zamykali. I kogo widzę? Pana Henryka. Zamykał drzwi na klucz. Proszę, krzyknęłam. Moja siostra, czerwona kurtka, brązowe włosy, lekko kuleje. Zaginęła dzisiaj. Spojrzał na mnie przez sekundę. Pamiętam ją, powiedział cicho. Otworzył drzwi i wpuścił mnie do środka. Cały budynek już ciemny, tylko pokój monitoringu w tyle się świecił. Henryk włączył nagranie z godziny piętnastej i zaczął przewijać. I nagle jest. Ola ciągnie plecak po chodniku jak zawsze. I wtedy obok niej zatrzymuje się niebieskie auto. Facet wysiada, zaczyna coś do niej mówić. Ola najpierw kręci głową, ale potem pokazuje jej coś na telefonie. Kilka sekund później wsiada do samochodu. Nie podobało mi się to, jak to wyglądało, powiedział Henryk, zapisując numery rejestracyjne. Chciałem zadzwonić, ale pomyślałem, że może po prostu poszła do koleżanki. Zadzwoniłam z tym numerem od razu na policję. Po godzinie znaleźli samochód na parkingu pod miastem. Ola była na tylnym siedzeniu. Przestraszona, ale cała. Facet próbował zwabić dzieci, pokazując zdjęcia szczeniaków. Następnego dnia wróciłam do urzędu z kawą i przeprosinami. Przepraszam, że byłam dla pana taka niemiła. Myślałam, że pan wszystko olewa, a pan po prostu patrzy na to, co naprawdę ważne. Henryk wziął łyk kawy i uśmiechnął się lekko. Większość ludzi mnie nie zauważa, ale ja ich tak. Zwłaszcza gdy coś nie gra. Od tamtej pory nigdy już nie oceniam nikogo po pozorach.